Cześć, bardzo Was serdecznie witamy. Cieszymy się, że dołączyliście do naszej wspólnej modlitwy. Święty Josemaria napisał w Kuźni: Matko moja, matki ziemskie patrzą z większą miłością na dziecko najsłabsze, najbardziej chore, mniej zdolne, ułomne. Pani, wiem, że jesteś bardziej matką niż wszystkie matki razem wzięte. A ponieważ jestem Twoim dzieckiem, a ponieważ jestem słaby, chory i chory, ułomny i brzydki, nasza Matko, opiekuj się nami. Dzisiaj chcemy się pomodlić w intencji Antoninki. Zapraszamy Was teraz do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Królowo nieba, wesel się. Alleluja.
Bo ten, któregoś nosiła, Alleluja,
Zmartwychwstał, jak powiedział. Alleluja.
módl się za nami do Boga, Alleluja.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo. Alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, Alleluja.
Módlmy się, Boże, któryś przez zmartwychwstanie Syna swojego, Pana naszego, Jezusa Chrystusa, świat uweselić raczył, daj nam, prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę, Pannę Maryję, dostąpili radości życia wiecznego przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się jeszcze za zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Trwa nowenna do Ducha Świętego. Chcemy pomodlić się jeszcze krótką modlitwą do Ducha Świętego. Dzisiaj chcemy pomodlić się modlitwą świętej Katarzyny ze Sieny. O Duchu Święty, przybądź do mojego serca, do mego serca. O Boże żywy, mocą swoją świętą pociągnij me serce ku sobie. Racz mi udzielić daru roztropnej miłości razem ze świętą bojaźnią. Zachowaj mnie od wszelkiej złej myśli. Niech miłość Twoja będzie mi żarem i światłem, ażeby każdy ciężar stał się mi lekkim ciężarem. Święty mój Ojcze i słodki mój Panie, wspomóż mnie w każdej Twej służbie. Daj mi miłość Twoją. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy Wam bardzo za tą wspólną modlitwę. Cieszymy się, że tutaj razem się pomodliliśmy.
Dziękujemy za obecność na modlitwie i mamy nadzieję, że spotkamy się e, już następnym razem w poniedziałek. Życzymy udanego dnia.
Tak, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Pozdrawiamy Monika i Jolanta. Dziękujemy za komentarz. Do poniedziałku, dobrego weekendu, dobrej niedzieli. Cześć.
Cześć.